Dziwi cię to, że nie ma nowych filmów na kanale? Kliknij w dzwoneczek, by być na bieżąco. Yo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis, a to jest Araya. <clears throat> Mam nadzieję, że dzisiaj będzie już finał, bo powiem wam szczerze, że interesuje mnie Araya i co się dalej będzie działo. Wyłączają się non-stop napisy, nie mam pojęcia dlaczego. Ale również mam pomału dość tego horroru. Ostatnio z tymi kluczami walczyliśmy. No, chore. Najpierw jeden, później drugi, na koniec trzeci. Ciągle w pościg za nami ktoś, coś nas goni. Tatuś taki był. I teraz zobaczymy. Później ten cholerny labirynt w tym szpitalu. A teraz tu jesteśmy. Czekaj, światła nie mam. Ja chcę światło, chociaż odrobinę. Dobra, idźmy. Co będzie, to będzie. Mhm. Może teraz już jest. Przecież ja nic nie widzę. Mhm. Tędy. Na razie jakaś taka wyjątkowo jak nie z Arai muzyka, moi <laughs> drodzy. Są drzwi. A za drzwiami nie ma nic, bo są zamknięte. Świetnie. Tam są też drzwi. Aha. Tędy przyszedłem. Może wejdźmy tu na razie. Jak tu fajnie, spokojnie. <clears throat> Super muzyka, dźwięki ekstra. Wreszcie jakoś inaczej niż do tej pory. Były też jakieś drzwi. Ale zastanawiam się tylko, czy to znowu nie jest cisza przed burzą. Jesteśmy w tych korytarzach jakichś takich dziwnych. Ze świeczkami, ja nie wiem. Ktoś sobie drogę oznaczał? Ale tyle świeczek.
Nie, ja nie wierzę w to, że to jest takie, wiecie, proste. Jedna toaleta. Że to jest takie proste i że tutaj nic na nas nie będzie czekało. Nie jestem w stanie w to uwierzyć, na pewno. To tak nie może być. Druga toaleta. W których oczywiście nic nie ma. Zresztą w tej grze w ogóle się niczego nie zbierało, żadnych broni, jedynie jakieś informacje, dokumenty, akta. Robiło się rytuały jakieś. <clears throat> Chyba tak, nie? Sądzicie? Tu jest ciemno, tu nic nie ma. Jak tak zobaczę, w takim króciutkim odcinku może się tak raptownie zrobić ciemno.
What the hell is going on in this room?
Mhm. No byliśmy w tym pokoju, pamiętacie? O, czy ja ten nóż mogę wziąć? Nie mogę, kurde, szkoda, myślałem, że będę miał się czym chociaż w ostatni... O, ktoś tu leży. Bronić. Co to znaczy? Help release Araya Spirit by pulling on the Nile. Czy coś jest?
Huh? That's the corpse of that missing woman.
Co ona tam ma? Jak tam mam dojść do niej? Tędy. Było przed chwilą. O. Co to jest? Jakiś scyzoryk? Nie, gwóźdź. To jest gwóźdź, ona miała go wbić. O, żeż! Mówiłem. Mówiłem. Ale ryje. Nie, nie, to stanowczo jest za głośno. Stanowczo jest za głośno. Ludzie, przecież ja umrę z tym dźwiękiem. No ale tego dźwięku nie jestem w stanie ściszyć w ogóle. Nie, no przecież... Ja nie wiem, czy wytrzymacie. Dobra, już koniec, wystarczy. Poproszę o fortepian. Może ja się w ogóle targnę na to i będę miał z głowy, co? Ona tu jest nieprzytomna. <clears throat>
Are you okay, miss?
O, kto to? Ej! O, dowaliłem mu. Chyba. No i co mam zrobić z tym nożem? Nie.
Die!
No.
Co to? Co to jest? O co tu chodzi? Co jest grane? <clears throat> Kolejny chapter? Nie. O, mam. Tam są drzwi. The way of this. Mhm. Tak.
Hello? Hello?
Pierdziele, jakie hello.
Hello?
Daj spokój, człowieku. <clears throat> Nie wiesz, gdzie ty w ogóle jesteś, że ty się chcesz tutaj z kimkolwiek witać. Spadamy. Nawet się nie zatrzymuję, nie oglądam się. Ciary mam na nogach straszne. Tędy. Kontrol. Coś mnie goni. Na 100%. Kontrol. Dobra, jeszcze chwilę. Drzwi przede mną do... Bon. What this place? Co jest grane? O, otwórz te drzwi może, co? Dobra, schody na górę. Tak dziwnie mnie przeniosło po wyjściu. Wow, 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 wow. I co dalej? Co dalej? Tu jest zablokowane. Fuck! Co się dzieje? Tu są drzwi. No jak zamknięte? Tutaj, tędy jeszcze mogę. Weź, daj mi spokój. Mhm. A co tutaj biega? Przeskoczę? Na środku. Te drzwi zamknięte. O, <laughs> mam dość. Ja mam dość tego horroru. Zamknięte. Mówiłem, że to będzie zbyt piękne, żeby to było prawdziwe. Coś tam znaleźliśmy. To jest zamknięte. Tu wbiegamy. Coś tu jest. No weź to. Wziąłem jakiś item. Burn. Mam coś tu spalić.
Czekajcie. Te kolejne? To w ogóle... No pal. No co jest? O co tutaj chodzi? Co ja tu mam spalić? O, czekajcie, tu jeszcze jedno. Może trzy? Nie, tam było wtedy więcej. Gdzie jest jeszcze? Tu jest jeszcze jeden. Dawaj go. Jak go podnieść? Nie mogę. O co tu biega? Jeszcze gdzieś tu są. O, patrzcie, jest jeszcze jeden. O, żeż mordę! Fuck! Idźcie w cholerę! Teraz będę mógł już spalić to? Tak. Kto się ze mnie śmieje? Co dalej? Są popierdzieleni. To jest nieczynne. To jest nieczynne. No i co, to się tu jara i co dalej mam zrobić? Czekajcie, bo zniknęli. Wysypały się wcześniej jak z żuka to wszystko, teraz nikogo tu nie ma. Mhm. Pomysł? Czy macie jakiś pomysł? Bo ja <clears throat> nie. Nie wiem. Nie wiem. Miałem to spalić, no spaliłem. No i co dalej? Tutaj nie mam nic, co bym mógł podnieść. Jakiś jest nóż rytualny pewnie. A tam drą japę nieprzeciętnie. No dobra, czekajcie, spaliłem to. Drzwi są zamknięte. Te też. Fa. Ej! Goni mnie! To coś mnie goni. Łożysz w mordę. Ja nie mam... Nie chcę mieć z nią nic wspólnego. Światła gasną. Fuck, jakie dźwięki, ludzie! Bo... Fuck! Patrzcie, co tu się dzieje. Fuck, jest, wyszedłem. Jestem na zewnątrz. Wreszcie spierdzielaj stąd. Tędy.
Ucieknę, ucieknę z tego. Ucieknę, jest. Pa! Ło! Chapter 10 Marisa.
How dare you screw up my business?
A jemu co?
None of you will leave this place.
Ale go pierdzielnęło. Sorry za te dźwięki, ale ja nie jestem w stanie wyciszyć tego. Jednym zwiałem. Pierdzielamy stąd. Escape from the hospital. Dobra. No tamtędy, tymi drzwiami, może to są wreszcie otwarte. Wow, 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 wow. Sorry, sorry, ale tutaj no nie da się, nie da się wyciszyć tego. What the fuck, co tu jest grane? O co tu chodzi? Jara się cały szpital. O.
All left me behind! No one!
Araya, ja cię kocham. Kocham cię, Araya. Wow, wow, wow. Ale mnie męczy. Przeskoczymy przez to w ogóle? Tak, damy radę. Dobra, podwójny skok. Normalnie musiałem ćwiczyć lekkoatletykę. Są drzwi. Są drzwi. Lecimy dalej. Podpaliła cały szpital. I to chodzi o tego barana, który z nią nie chciał być, który tak się wymigiwał od dziecka. Nie tędy. Pewnie przeskoczę to. O, żeż ty w morda.
All of you die here.
O, poszła mi stąd. Nie, tam nie da rady, tu trzeba iść. Pierwszy raz coś musiałem zrobić, coś użyć klawisza, żeby się obronić. Znaczy drugi raz, bo tam wcześniej z tym nożem. Czego ona jest taka zła? Czego ona tak chce się na mnie mścić? Przecież ja jej niczego nie zrobiłem!
Q! Miało być Q, a tak jest daj. Dobra, już wiemy. Musimy popatrzeć. Sorry. Wracamy jeszcze raz tą drogą. Nie tędy, tutaj. Tu trzeba będzie użyć E. Dobra, otwierać. I teraz idziemy dalej. To nie była daleka droga, także mam nadzieję, że nie
Get away from me! Get away from me!
sprawi wam to różnicy. No idź, rzecz no. Wiecie co, ja tylko postaram się jednak tą grę trochę odrobinę chociaż ściszyć, żeby ona, bo ona naprawdę ryje mi w tej chwili swoim głosem całkowicie mózg. Zobaczymy tak, jak to będzie. O, jest lepiej, o wiele lepiej. Aha. No o wiele lepiej było, ale nie można się zatrzymywać. Dobra, to teraz próba numer 3. 2-0 dla tej czarnowłosej bździągwy. Araj. Dobra. Bo dźwięk ryje tutaj totalnie głowę, no, bez przesady. Ja to wiem, już tutaj znam, poznałem tą drogę tutaj, także nie ma problemu, żebym ja się tutaj poruszał teraz w miarę szybko.
They all left me behind! No one! I have no one!
Wszystko pali, wszystko się jara. Ludzie, gdzie ja muszę być? To będzie ten podwójny skok. No idź, idź. No niewiele szybciej na sprincie chodzi niż bez. O. No tak, i tu będę musiał ją zaskoczyć, bo tu się nie da przejść. <clears throat> Pamiętacie, to będzie klawisz E.
All of you will die here.
O, ona tu idzie. E, dobra. No jak? No było E. No kurde, no co jest grane? No bez przesady, przecież naciskałem klawisz E. No już za mną zapierdziela.
Get away from me! Get away from me!
Durna sucz. No nie wiem, jak tak można być w takim szale, amoku w ogóle. Jak można chcieć zabić wszystkich? Poszukuje się winy u wszystkich. No. Wszyscy są winni. Jeden człowiek był winny. Dobra, jesteśmy już przy tym. Szok.
All of you will die here.
Co tam był za klawisz? Ludzie, no przecież... Na pewno, e? Tam gdzieś. Muszę odepchnąć po prostu. Nie, jak teraz mi się nie uda, to moi drodzy, dopiero powrócimy wtedy, kiedy mi się uda to i odepchnięcie tej bździągwy. Wam jest łatwiej, bo możecie zatrzymać i zobaczyć, jaki tam klawisz był użyty. Ja mam go tylko chwilę przed oczami i mi się wydawało, że tam E. Ale mogło mi się tylko i wyłącznie wydawać, oczywiście. Nie twierdzę, że na pewno, ale wcześniej było E na pewno. No, podnieś to do góry. No, idziemy, idziemy.
All of you will die here.
No E! A, widzicie, tylko trzeba było trzymać chyba. Tak, żeby ją odepchnąć. To się ładowało, dobra. Dobrze było. Teraz Q. To był klawisz Q na pewno.
Dobra. Udało się. Jest wyjście. Jest wyjście. Nie zatrzymasz mnie. No biegnij ty, no kurde, wolniej idziesz z buta, niż byś biegła. O, ale walnęło po garach. No i co teraz? Wow! Ludzie! Czy oni naprawdę w tych horrorach nie dbają o moje uszy? Już! Po wszystkim, wycisz! Już nie do końca. Kolejny film. Co oni robią? Jakiś rytuał. Co to kurde jest? Mam nadzieję, że to koniec. Szpital płonie cały. Nie wiem, dlaczego się w ogóle nie ścisza ta muzyka. Nie mam zielonego pojęcia. Bun, Rama. To w ogóle jest chore, że to się nie ścisza, no w ogóle, no nie mam pojęcia czemu, no. Ktoś mi powie, dlaczego to się nie ścisza. To w ogóle nie działa to ściszanie, o co tutaj chodzi? Czy co? Paranoja. Jedna wielka paranoja. Ja się cieszę, po prostu, że jest koniec tego horroru już. Naprawdę. <clears throat> Dla mnie bardziej rozpierdzielający na pewno niż Resident Evil. No ale przeszedłem, jest koniec. Oglądacie to w niedzielę, czyli od poniedziałku, moi drodzy, będziemy wracali pomału do wszystkich serii, które były na tą godzinę 20. Także pewnie powrócimy do Battlefielda, powrócimy do Titanfalla, może do czegoś jeszcze. I pewnie jakiś horror również się znajdzie w tym wszystkim. Tymczasem dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Przepraszam za to, że wasze uszy ucierpiały w tej grze, bo moje na pewno, na tych słuchawkach. Nie mogłem tego wyciszyć w żaden sposób. No wali to niesamowicie tą muzyką. Nie wiem, dlaczego tak jest zrobione, że jest...
Że jest jak jest. Co jeszcze chciałbym wam powiedzieć, może teraz mi się uda trochę ją wyciszyć. Nie, to w ogóle nie reaguje. O nie, czekajcie, reaguje. To by trzeba było zrobić naprawdę minimalne procenty. No, także na koniec minimalne procenty tutaj zrobiłem. Jeszcze raz dzięki serdeczne, że wytrzymaliście ze mną i z Arają. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobało oczywiście. Jeżeli nie, to nie zostawiajcie. To jest wasz wybór. Ja was już, powiem wam szczerze, od tego odcinka przestaję w ogóle namawiać do łapkowania, subskrybowania, lajkowania. Jeżeli chcecie, wiecie co zrobić. Jeżeli nie chcecie, to trudno. Wasz wybór i ja to szanuję. Uszanowuję cały wasz wybór i waszą decyzję, bo to jest od was zależy. Pamiętajcie tylko, że gry łączą nawet pokolenia i zapraszam na kolejne produkcje. To tyle od Dzingisa. Trzymajcie się, na razie, cześć, yo!